Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziękuję bardzo organizatorom za możliwość dzisiejszego wystąpienia i udziału w sympozjum dla Polskiego Związku Przemysłu Kosmetycznego. Nazywam się Justyna Żerańska i mam przyjemność reprezentować tą organizację. Drodzy Państwo, razem z zespołem kosmetycznych kropka p l przygotowaliśmy dla Państwa sześć postcovidowych trendów, które będą kształtowały branżę kosmetyczną. Na samym początku już funkcjonowania w pandemii zdaliśmy sobie sprawę, że potrzebujemy zrobić tak zwaną fotografię stanu branży. Potrzebny nam był ten obraz na początku, żeby rozmawiać z politykami i kształtować to otoczenie prawne dla branży kosmetycznej. Natomiast musieliśmy też zrobić drugą turę tego badania, którą zrobiliśmy we wrześniu, żeby sprawdzić, jak ta pandemia ewoluuje i jak odzwierciedla się w stanie branży. Pierwsza tura badania posłużyła nam, żeby zmapować te najważniejsze problemy, natomiast druga tura badania pokazała nam, czy efekty, które uzyskaliśmy w pierwszej turze, nie były jeszcze konsekwencją nawiązanych kontaktów i relacji sprzed okresu pandemicznego. Drodzy Państwo, obserwując całą tą sytuację, obserwując, jak zmienia się branża, obserwując, jak zmienia się życie społeczne, zmapowaliśmy sześć postcovidowych trendów. Chciałabym Państwu dzisiaj je przedstawić. Ale zanim przejdziemy do określania tych trendów, spójrzmy, co się zadziało w rynku, co się zadziało w sektorze. Jaki wpływ COVID dziewiętnaście ma na nasz sektor kosmetyczny, a właściwie ile procent firm odczuwa ten wpływ? A może bardziej skupmy się na tym, ile tego, ile firm tego skutku w ogóle nie widzi. Zaledwie niespełna osiem procent w pierwszej fali badania i niespełna siedem procent w drugiej fali, co pokazuje, że właściwie każda firma odczuwa wpływ koronawirusa. Chcieliśmy zobaczyć w drugim etapie, czy nastroje wewnątrz firm się poprawiają. I widać tutaj światełko w tunelu, bo okazuje się, że około czterdzieści procent firm stwierdza, że sytuacja się poprawiła, co można dosyć optymistycznie postrzegać, ale jak spojrzymy na kolejne wyniki, to trzydzieści procent dalej uważa, że sytuacja jest taka sama, czyli się nie zmieniła. Możemy oczywiście patrzeć na to w sposób optymistyczny i stwierdzić, że przynajmniej nie uległo, ta sytuacja nie uległa pogorszeniu i z perspektywy szklanki do połowy pełnej. Natomiast cały czas trzydzieści procent uważa, że sytuacja, z którą się mierzy, się pogarsza, więc musimy zobaczyć, że ta sytuacja, w której obecnie funkcjonujemy, jest bardzo dynamiczna. Cały czas wszystko się zmienia, zmieniają się obostrzenia, zmienia się to, jak funkcjonujemy społecznie, stan epidemii się zmienia. W momencie, kiedy robiliśmy pierwszą falę, Wszystko było dla nas nowe i wiedzieliśmy, że musimy zafunkcjonować w tej nowej rzeczywistości. Natomiast przy drugiej fali mieliśmy efekt pseudonormalnych wakacji, tych ciepłych miesięcy, gdzie na moment wróciliśmy do tej właśnie pseudonormalności i mogło nam się wydawać, że ta sytuacja się stabilizuje i klaruje. Natomiast teraz, na dzień dzisiejszy, mierzymy się z kolejną falą pandemii i ten obraz sektora cały czas będzie się zmieniał w zależności od tego, jak mocno COVID nas doświadcza. Ze względu na to, że nastała pandemia, zmienił się profil produkcji firm i zmieniło się to, w jakim zakresie te firmy funkcjonują. Proszę zobaczyć, że w pierwszej fali pandemii aż trzy procent, aż trzy procent wstrzymało swoją działalność. Specjalnie to podkreślam, bo okazuje się, że pandemia na niektóre przedsiębiorstwa wpłynęła całkowitym zamrożeniem działalności. pięćdziesiąt trzy procent, niespełna pięćdziesiąt trzy procent ograniczyło działalność. Jest to ogromna skala, ogromne odzwierciedlenie wpływu pandemii, negatywnego, negatywnego wpływu na funkcjonowanie przedsiębiorstw. Drodzy Państwo, sytuacja poprawia się w drugiej fali, bo sześćdziesiąt jeden procent deklaruje, że wraca do pracy w starym trybie, natomiast cały czas ta sytuacja może się jeszcze kształtować ze względu na to, że mamy obecnie wzrost zachorowań. To był obraz ze środka branży, natomiast jak zmienił się koszyk zakupowy, jak zmieniły się preferencje zakupowe konsumentów. Jak obrazuje firma Nielsen w tygodniu dwunastym, czyli na, w połowie marca, kiedy pandemia właściwie została ogłoszona, kiedy ogłoszono stan zagrożenia epidemicznego i kiedy wszyscy właściwie zwarliśmy szyki, żeby się do tej epidemii przygotować i w tym nowym, zmienionym stanie funkcjonować. Tutaj na marginesie powiem, że związek właściwie od razu zaczął działać. Powołał sztab do zadań kryzysowych, zespół kryzysowy. Zmieniliśmy sposób naszej pracy i walczyliśmy o to, żeby to otoczenie było jak najbardziej korzystne i żeby te zmiany, których doświadczamy, miały łagodny przebieg i niwelował, żebyśmy mogli niwelować skutki wpływu pandemii. Wartość koszyka zakupowego, jak pokazuje, pokazują badania Nielsena w marcu, drastycznie spadła. To jest aż trzydzieści osiem i sześć dziesiątych procent spadku, gdzie na wartość sprzedaży w, w całościowym ujęciu przekłada się to w siedem i pół procent. Drodzy Państwo, oczywiście najbardziej interesuje nas koszyk, w którym znajdują się produkty kosmetyczne i tutaj spadek jest dosyć drastyczny, bo aż jedenaście i sześć dziesiątych procent. Natomiast w tym całym negatywnym obrazku są też pozytywne piki w postaci wzrostu sprzedaży produktów higienicznych, na przykład mydeł, i kilkusetprocentowego wzrostu sprzedaży produktów wodno-alkoholowych, żeli antybakteryjnych, które również stanowią kategorie produktów kosmetycznych. Za takim obrazkiem sprzedaży musiały pójść zmiany w profilu produkcji firm. Zapytaliśmy o to naszych, nasze firmy członkowskie i jak się okazuje, gro firm zdecydowanie przestawiło swój profil produkcji, zareagowało bardzo szybko i odeszło od planowego portfolia, żeby wzmocnić swoje zasoby w produkcji higienicznych produktów kosmetycznych. Ponad trzydzieści procent firm zadeklarowało w pierwszej fali naszego badania, że zaczęło produkować zwiększoną ilość produktów higienicznych, natomiast część z firm, prawie jedenaście procent, również zaczęła produkować zupełnie inną kategorię produktów, czyli produkty biobójcze. W związku z taką zmianą, ze, zmiana, ze zmienionym profilem produkcji pojawiło się szereg wyzwań. Te wyzwania to przede wszystkim produkcja oparta na alkoholu. Na alkoholu, którego nagle zaczęło po prostu brakować. Nie było etanolu, nie było skażalników. Pojawiła się konieczność rejestracji produktów w zupełnie nowym systemie, w tak zwanej szybkiej ścieżce rejestracji. Pojawiły się nowe wyzwania, nowe potrzeby i tutaj pole do popisu miał związek. To związek walczył o to, żeby uwolnić rezerwy alkoholu, które były w naszym kraju. Posiada-, ten alkohol posiadały polskie gorzelnie, ale problem polegał na tym, że nie mogły tego alkoholu skażać ze względu na brak zezwoleń, na bardzo trudne procedury i to związek walczył z Ministerstwem Rolnictwa, żeby te procedury zniwelować, żeby gorzelnie mogły skażać i mogły dostarczać alkohol firmom takim jak firmy sektora kosmetycznego, żeby móc produkować te produkty, które najbardziej były potrzebne, czyli wodno-alkoholowe produkty kosmetyczne i produkty biobójcze. Konsultowaliśmy się na najwyższym szczeblu decyzyjnym, rozmawialiśmy z Ministerstwem Zdrowia, z Głównym Inspektoratem Sanitarnym, z Ministerstwem Finansów, z U R P L em. Jeżeli wyrzucano nas drzwiami, wchodziliśmy oknem, tak aby skutecznie kształtować otoczenie prawne. W tym okresie bardzo trudno było zdobyć alkohol, jego ceny powędrowały w górę i były, ten alkohol był dziesięciokrotnie droższy. Trudno było znaleźć również opakowania, bardzo dużo firm korzystało z zaplecza z odległych Chin, natomiast nagle się okazało, że te transporty są zaburzone i tych opakowań nie można pozyskać. Więc uruchomiliśmy jako organizacja projekt Business Matching, żeby mapować tych, którzy potrzebują towaru, z tych, którzy go jeszcze posiadają. Stworzyliśmy specjalne infografiki. Okazało się w tym trudnym momencie, że produkty kosmetyczne oparte na alkoholu i produkty biobójcze są do siebie na tyle podobne, że nie wszyscy potrafią te towary rozróżnić. Potrzebna była pomoc z naszej strony. Stworzyliśmy specjalny przewodnik do rozgraniczania produktów biobójczych i produktów kosmetycznych, żeby zniwelować kolejny problem, który stanął na drodze naszych firm, a mianowicie był to zakaz wywozu produktów bio-, biobójczych z terenu Polski.
Firmy zaczęły zgłaszać się do nas z takim problemem, że ich transporty i ich eksport produktów kosmetycznych zawierających alkohol jest blokowany, ponieważ władze nie wiedziały, czy jest to produkt kosmetyczny, czy produkt biobójczy. Dzięki naszemu przewodnikowi i rozmowom z Ministerstwem Zdrowia nasz przewodnik trafił do wszystkich wojewodów, którzy decydowali o tym, co może wyjechać z Polski i dzięki temu udało nam się uratować eksport produktów kosmetycznych z Polski. Drodzy Państwo, oczywiście taka nagła zmiana profilu produkcji nastąpiła w wielu przedsiębiorstwach. W drugiej fali musieliśmy sprawdzić, czy to przestawienie się nie spowodowało jakichś negatywnych konsekwencji. Niestety okazuje się, że około siedemdziesiąt procent badanych zmieniło ten profil działalności i teraz ma problem z odsprzedażą produktów opartych na alkoholu, czyli żeli bądź spray wodno-alkoholowych. To bardzo duża skala, głównie generowana przez problemy ze sprzedażą w Polsce i to jest aż dziewięćdziesiąt, prawie sześć procent odpowiedzi, które wskazują, że właśnie to, to nasz rynek jest odpowiedzialny za tego typu problemy. Dlaczego tak się dzieje? No, możemy powiedzieć, że do tej pory, zanim przyszedł październik, epidemia w Polsce miała dosyć łagodny przebieg. Te ciepłe wakacyjne miesiące pozwoliły nam myśleć, że wracamy do jakiegoś rodzaju normalności i może też odeszliśmy od tak intensywnych zakupów produktów alkoholowych, odeszliśmy od procesu dezynfekcji, natomiast myślę, że teraz ten obraz się zmieni. Borykamy się obecnie z drugą falą i oczywiście nikt się z tego tytułu nie cieszy, ale to pokazuje, że zapotrzebowanie na te produkty jeszcze może wzrosnąć. Ale problem żeli wodnoalkoholowych to problem również w kontekście regulacyjnym. I tutaj Komisja Europejska doszła do wniosku, że ze względu na wzmożoną produkcję tego towaru należy się zastanowić, czy jest on dobrze klasyfikowany. Pojawiły się pomysły, żeby wszystkie tego typu produkty były produktami biobójczymi. Oczywiście jako branża nie mogliśmy na to dopuścić, do tego dopuścić, na to się zgodzić. I zablokowaliśmy ten pomysł. W takich zmian nie przeprowadza się w momencie, kiedy potrzebny jest bardzo duży dostęp do towarów z alkoholem dla konsumentów i nie stawia się branży w obliczu kryzysu gospodarczego przed takimi zmianami. Zablokowaliśmy te pomysły, natomiast w dalszym ciągu toczy, toczą się prace nad przewodnikiem Komisji Europejskiej. Przewodnik ten również zawiera zapisy, które dla branży kosmetycznej nie są korzystne. Zawiera listę negatywnych deklaracji, w tym antybakteryjność, z której korzystamy. Zawiera e, informacje na temat całokształtu prezentacji produktu, odniesienia do na przykład znaku krzyża, znaku stop, symboli, które też nasza branża wykorzystywała na swoich opakowaniach. Walczymy um, o to, żeby kształt tego przewodnika się zmienił. Rozmawiamy z Ministerstwem Rozwoju, rozmawiamy z Głównym Inspektoratem Sanitarnym, aby obronić deklarację antybakteryjności i przede wszystkim, żeby ustanowić odpowiednie okresy przejściowe dla branży na dostosowanie się do nowych wymagań.
Cały czas toczą się jeszcze prace. Do końca miesiąca prawdopodobnie przewodnik zostanie opublikowany. Natomiast na, w połowie listopada jeszcze będzie spotkanie podgrupy do spraw produktów kosmetycznych w komisji. Jak tylko zapadną ostateczne decyzje, my zorganizujemy dla firm członkowskich webinar, na który już serdecznie Państwa zapraszam. Odbędzie się on osiemnastego listopada. Tam przedstawimy Państwu wszystkie najnowsze ustalenia. Tydzień później zorganizujemy również podobne wydarzenie dla firm, które nie są zrzeszone w naszej organizacji. Drodzy Państwo, wracając i podsumowując teraz te wszystkie zjawiska, które zaobserwowaliśmy, możemy powiedzieć, że one prowadzą nas do pierwszego trendu, który chciałabym Państwu pokazać, czyli elastyczność portfolio produktowego. W tych kryzysowych czasach profil produkcji musi być bardzo elastycznie i szybko dostosowywany do aktualnych potrzeb rynkowych. A, po, potrzeb rynkowych. Są potrzebne produkty higieniczne, są potrzebne produkty myjące, są potrzebne żele wodno-alkoholowe. To właśnie to musimy teraz produkować. I oczywiście kto pierwszy, ten lepszy, bo ta podaż została wygenerowana tak dużo, że mamy problemy z odsprzedażą. Natomiast ci, którzy szybciej weszli w, ten, w tą produkcję, zdążyli te produkty odsprzedać i uratowali swoje wyniki finansowe dzięki temu. Drodzy Państwo, wspominałam Wam, że problem stanowił eksport produktów, więc postanowiliśmy się przyjrzeć, jak właściwie radzimy sobie w eksporcie w tych trudnych czasach pandemii. Okazuje się, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku eksport wynosił niespełna cztery biliony euro, natomiast czy COVID sprawił, że ten eksport się nie obroni i nie dociągniemy do wyników z roku dwa tysiące dziewiętnastego? Sprawdź, postanowiliśmy to sprawdzić. Spójrzcie Państwo na dynamikę eksportu. Od wielu lat ten nasz eksport osiąga dosyć e, dobre wyniki i baliśmy się, że w kowid nie będziemy w stanie tych wyników e, osiągnąć. Natomiast pierwsze siedem miesięcy tego roku w porównaniu do pierwszych siedmiu miesięcy roku dwa tysiące dziewiętnastego pokazuje, że dobrze sobie radzimy i że ten eksport rośnie o sześć procent. Dzięki otwartości Ministerstwa Rozwoju sprawdzałam najnowsze dane uwzględniające jeszcze sierpień i te wyniki są nawet lepsze i osiągnęliśmy siedmioprocentowy wzrost eksportu. Bardzo dobrze branża sobie radzi w, tych trudnym, w tym trudnym okresie. Nasz eksport rośnie, a warto to podkreślić, ponieważ eksport wszystkich produktów z Polski w tym samym czasie kurczy się o sześć procent. Dlatego sprawdzi-, postanowiliśmy również sprawdzić, gdzie te nasze perełki eksportowe docierają. Mogło, moglibyśmy się spodziewać, że to rynki ościenne będą najsilniejsze, a okazuje się, że ogromne wzrosty mamy na przykład w Kazachstanie, to jest plus osiemset czterdzieści cztery procent, Uzbekistanie, Szwajcarii czy w takich odległych destynacjach jak Australia. Te wszystkie zjawiska pozwalają nam dojść do wniosku, że drugim bardzo silnym trendem jest w tym trudnym czasie jest eksport. Eksport, który będzie stanowił sposób na przetrwanie, ale też bardzo ogromną szansę na rozwój tego naszego kosmetycznego biznesu. Bez względu na to, czy będzie to szansa na przetrwanie, czy będzie to rozwój, który planowo robimy, to te relacje, które teraz nawiążemy, będą nam procentowały w przyszłości. To jest bardzo ważne, bo w tych trudnych czasach my jesteśmy w stanie przenosić górę, dostajemy jakichś dodatkowych sił, żeby tworzyć nowe rozwiązania i wspierać, my jako pracownicy wspieramy bardzo mocno nasze firmy, pracujemy lepiej, wydajniej, mamy nowe pomysły, bo kryzys w jakiś sposób nas napędza do pracy i te um, zawarte relacje na pewno będą procentowały w przyszłości i pomogą nam wyjść z tej trudnej sytuacji kryzysowej. Wracając teraz do, do tego badania i do tego, co udało nam się zmapować w tym badaniu, sprawdziliśmy, jakie problemy fir-, branża najbardziej mapuje i, i co jest najtrudniejsze. I oczywiście największa bariera to jest bariera popytowa klientów indywidualnych, czyli możliwości nabywcze i zakupowe Polaków. I to stanowi aż sześćdziesiąt cztery procent wskazań, jeżeli chodzi o taką najważniejszą barierę. Natomiast proszę zobaczyć, że na równi z tą barierą popytową pojawiają się takie problemy jak brak opakowań, zakłócenia w łańcuchu logistycznym surowców, brak tych surowców, zakłócenia w transporcie komponentów i oczywiście produktów gotowych też. Te problemy pokazują, że konieczne jest wejście w kolejny trend, trend, którym jest lokalność. Lokalność w wymiarze skracania łańcuchów dostaw. Im krótsze łańcuchy dostaw, tym nasza produkcja jest mniej zagrożona. Jeżeli wyeliminujemy te dalekie destynacje i pozostanie nam tylko transport wyrobu gotowego, to jesteśmy w stanie zapewnić większe bezpieczeństwo i um, skuteczność naszych systemów produkcyjnych. Lokalność będzie miała również drugi bardzo ważny wymiar. W momencie, kiedy przechodzimy właśnie przez tak zwaną zieloną transformację, to lokalność i lokalne pozyskiwanie składników będzie miało bardzo duży wymiar ekologiczny. Po prostu skracanie tych łańcuchów, wyeliminowanie transportów będzie korzystniejsze z ekologicznego punktu widzenia i nasza produkcja będzie prośrodowiskowa. Produkcja kosmetyków w trakcie pandemii to kolejny bardzo ważny aspekt działania w tych trudnych, kryzysowych czasach. Oczywiście produkcja kosmetyków zawsze była na bardzo wysokim poziomie reżimu sanitarnego i właściwie nasze wymagania były zbliżone do rynku farmaceutycznego, ale teraz nabiera ta produkcja i bezpieczeństwo produkcji nabiera zupełnie nowego wymiaru i To człowiek staje się tym głównym zagrożeniem. Osoba, która przychodzi do pracy z niewykrytym koronawirusem, może sprawić, że w środku organizacji będzie ognisko zapalne. I jeżeli nie będziemy tego dobrze kontrolować, to ono się rozprzestrzeni i uniemożliwi pracę i funkcjonowanie danej fabryki, danego przedsiębiorstwa. Dlatego firmy musiały wprowadzić odpowiedni reżim sanitarny, odpowiednie środki bezpieczeństwa, maseczki, odkażanie. Musiały zakupić specjalne lampy U V nie tylko na produkcję, ale także do biur, żeby tam ten wirus się nie rozprzestrzeniał. Musieliśmy wprowadzić pracę zdalną, podzielić pracowników na grupy, żeby one stanowiły dla siebie support, zabezpieczenie, żeby ta ciągłość produkcji została utrzymana. Natomiast bezpieczeństwo w tym trudnym czasie nabiera również innego wyrazu, nabiera wyrazu konsumenckiego. Konsumenci również zwracają uwagę na to, czy produkty nie niosą ryzyka albo niosą mniejsze ryzyko zakażenia mikrobiologicznego. Być może zupełnie nowy wymiar będzie miało, będzie miała kwestia konserwowania produktów kosmetycznych. Być może w końcu ta sytuacja się odwróci i konsumenci spojrzą na to, na ten fakt, że produkty kosmetyczne zawierają konserwanty, które je zabezpieczają przed ryzykiem mikrobiologicznym w sposób pozytywny i będą wdzięczni za to, że te produkty są w ten sposób zabezpieczane. Oczywiście nowy wymiar nabrało też kwestia testowania produktów kosmetycznych. Na początku pandemii w ogóle zostały, zostało to testowanie w jakiś sposób zakazane, bo nie było bezpieczne, nie, nie, nie umieliśmy w sposób bezpieczny tego testowania prowadzić. I tutaj z pomocą Przedzwiązek stworzyliśmy specjalne procedury, jak można testować bezpiecznie produkty kosmetyczne. Stworzyliśmy specjalne infografiki, które zostały bardzo szeroko rozdystrybuowane w różnych kanałach sprzedaży. I dzięki temu to testowanie stało się na powrót bezpieczne, a jest dla nas bardzo ważne. To organoleptyka pozwala nam poznać ten produkt, pozwala nam przekonać się do zakupu, więc stanowi naprawdę nie, nieodzowny element tego procesu zakupowego. Jak pokazują badania, tendencja do tego, żeby poznawać produkty kosmetyczne stacjonarnie, jest bardzo duża, natomiast już sam proces zakupowy bywa również przenoszony do sieci, do czego przejdziemy za moment. Te wszystkie zjawiska pozwoliły nam zmapować kolejny trend, czyli bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, które nabiera zupełnie nowego wymiaru i nowego znaczenia, zarówno w kontekście, w kontekście produkcji, jak też w kontekście odbioru produktów przez konsumentów. Wspomniałam już, że um, Lubimy poznawać produkty w sklepach stacjonarnych, natomiast coraz częściej przenosimy zakupy tego, tych produktów kosmetycznych do sieci. Jak pokazują badania z rynku europejskiego, odsetek kanału online w, cał-, w całej sprzedaży w branży kosmetycznej cały czas rośnie i będzie rósł. W dwadzieścia, w dwa tysiące dwudziestym trzecim może osiągnąć nawet niespełna dwadzieścia procent. Wydaje nam się, że ten odsetek może wzrosnąć ze, ze względu na pandemię, bo rzeczywiście ona generuje z-, wzmożony ruch w sieci. Jak spojrzymy tak ogólnie na różne kanały sprzedaży, to sytuacja oczywiście nie wygląda kolorowo. Spada sprzedaż w takich rynkach jak na przykład rynek farmaceutyczny, rynek apteczny. To jest związane przede wszystkim z tym, że Naczelna Izba Aptekarska zabroniła i właściwie zakazała w swoich wytycznych odwiedzania aptek w czasie pandemii przez przedstawicieli handlowych. Dopiero jak związek przygotował specjalne wytyczne do bezpiecznego przeprowadzania tych wizyt, to N I A zmieniło swoje zdanie i na powrót przywróciło wizyty handlowców w aptekach, ale właśnie w tym reżimie sanitarnym, który związek zaproponował. Ale oczywiście odbudowanie tego kanału potrwa. Obecnie notowane są około trzydziestoprocentowe spadki. Ogromne spadki odnotowuje kanał sprzedaży podróżnej, czyli w momencie, kiedy podróżowaliśmy, przemieszczaliśmy się na lotniskach, dokonywaliśmy bardzo często zakupów produktów kosmetycznych. Teraz to się nie dzieje, ponieważ wszelkie podróże praktycznie zostały zastopowane, loty przestały się odbywać, nie podróżujemy tak, jak podróżowaliśmy i tutaj ten kanał po prostu odnotowuje gigantyczne straty. Natomiast to, ten kanał, który się w tym momencie rozwija, to jest właśnie e-commerce. E-commerce odnotowuje bardzo duże wzrosty. Niektóre marki nawet do osiemdziesięciu procent wzrostu sprzedaży swoich produktów w kanale online. I to będzie kształtowało to, jak firmy będą w ogóle swoją strukturą sprzedaży zarządzać. Na przykład marka Estée Lauder już zapowiedziała zamknięcie około piętnastu procent sklepów stacjonarnych, a przeniesienie tego potencjału zakupowego do sieci. To oczywiście pokazuje, że właśnie e-commerce jest piątym trendem i to ta nowa rzeczywistość zakupowa będzie rządziła rynkiem. W nowej rzeczywistości zakupowej potrzebne będą jednak nowe rozwiązania. Wspominałam o tym, że w branży kosmetycznej konieczna jest ta organoleptyka. Musimy ten produkt poznać, poczuć, powąchać, zobaczyć, jaką ma teksturę. I właśnie wyzwaniem w sprzedaży, em, online będzie przeniesienie tej organoleptyki, e, do sieci. Dlatego zapytaliśmy też Państwa w naszym badaniu, firmy członkowskie związku, zapytaliśmy i, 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 i sektora, zapytaliśmy, Czy ten kryzys może być szansą na innowacje, na generowanie nowych rozwiązań? Proszę zobaczyć, że w pierwszej fali niespełna czterdzieści procent firm deklarowało, że tak, że to może być motorem napędowym dla innowacji. W, oczywiście w bardzo różnych obszarach. To mogą być nowe produkty, w które dana firma weszła, bo na przykład nagle zaczęła produkować wyroby biobójcze. To może być sprzedaż właśnie e-commerce'owa. Pamiętajmy, że pandemia była bardzo dużym zaskoczeniem dla nas wszystkich. Nie byliśmy na to jeszcze gotowi. Musieliśmy błyskawicznie przyspieszyć nasze plany z rozwojem rynku e-commerce, które były być może planowane na kilka miesięcy, na kilka lat. Nagle potrzebowaliśmy ich już teraz, w danym momencie. Oczywiście firmy globalne już wcześniej przygotowywały się do rozwoju kanału online i robiły takie innowacyjne rozwiązania, jak na przykład wirtualne lustra, gdzie mogliśmy w cudzysłowie przymierzyć ten produkt kosmetyczny, sprawdzić, czy dobrze nam w odcieniu pomadki. Natomiast część z tych firm, dla niektórych z nich to była pieśń przyszłości, musiały bardzo mocno przyspieszyć tę pracę, postawić platformę online, otworzyć swoje indywidualne sklepy w sieci. Oczywiście musieliśmy przejść na pracę zdalną. Jeszcze trzy lata temu dla niektórych firm to było w ogóle rozwiązanie obce i nie dopuszczały do tego, żeby pracownicy pracowali zdalnie. Teraz większość z pracowników musiała przejść do pracy z domu. To oczywiście również szansa na wprowadzenie nowych opakowań, to jest szansa na inne, inny rodzaj biznesu i prowadzenie innego rodzaju sprzedaży. W produktach kosmetycznych ważne były dermokonsultacje, których teraz nie możemy prowadzić. Trzeba znaleźć sposób, jak te dermokonsultacje przenieść do sieci i te relacje budować na nowo z naszymi klientami w sieci. Więc ostatnim trendem, bardzo ważnym trendem są innowacje i kryzys jako motor napędowy tych innowacji. Naj, najważniejsze i najlepsze rozwiązania powstają właśnie w czasach kryzysu, na przykład w czasie wojny. Teraz mamy wojnę z wirusem, ale także ogromną walkę o przetrwanie biznesu do czasu popandemicznego, więc jesteśmy teraz naprawdę w mocy, aby generować rozwiązania, które będą procentowały w przyszłości. Wszystkie te trendy, w których musimy bardzo szybko się odnaleźć i bardzo szybko się do nich zaadaptować, sprawiają, że osiągamy coś, co wizjonerzy przyszłości nazywają antykruchością w biznesie. Na przykład Zuzanna Skalska jako wizjonerka mówi, że to antykruchość jest czymś, co pozwoli nam przetrwać w trudnych, kryzysowych czasach. Dzisiaj oczywiście mierzymy się z koronakryzysem, natomiast jutro pokonamy pandemię.
Mam nadzieję, że to jutro przyjdzie bardzo szybko. Natomiast no, musimy być świadomi tego, że po koronakryzysie za jakiś czas przyjdzie kolejny kryzys i my musimy mieć zabezpieczenia i musimy być odporni na te zawirowania, które przyjdą. Dzisiaj to są te trendy, które udało nam się zmapować i one są istotne, żeby przetrwać kryzys pandemii. Natomiast w kolejnym kryzysie mogą być ważne zupełnie inne elementy i musimy być gotowi znowu na bardzo szybką adaptację do zmian. Takim dodatkowym buforem, buforem bezpieczeństwa i elementem, który zapewnia antykruchość, jest członkostwo w organizacji takiej jak Polski Związek Przemysłu Kosmetycznego. To my dajemy Państwu ten dodatkowy bufor bezpieczeństwa, dodatkowy czas na przystosowanie się do zmian. To my zapewniamy, że to otoczenie prawne jest bardziej korzystne dla branży. Reagujemy natychmiast, budujemy różnego rodzaju koalicje, inicjujemy dialogi, rozmawiamy z politykami najwyższego szczebla, tak aby sytuacja branży była jak najbardziej korzystna. Jesteśmy buforem i w tej sytuacji kryzysowej bycie razem nabiera zupełnie no, nowego znaczenia i nowego wymiaru. To związek jest platformą wymiany doświadczeń i informacji pomiędzy firmami. Wymieniamy się doświadczeniami na temat tego, jak zabezpieczyć produkcję. Tworzymy przewodniki, duzi uczą mniejszych, jak sobie poradzić. Mniejsi pokazują, jak bardzo są elastyczni w tych trudnych czasach. Więc bycie razem naprawdę nabiera zupełnie innego wymiaru. Zapraszamy do bycia razem z kosmetycznymi kropka p l, zapraszamy do odwiedzania naszej strony internetowej i do kontaktu z organizacją, jeżeli macie tylko Państwo jakiekolwiek problemy, w których jestem pewna, możemy Państwu pomóc. Dziękuję bardzo za uwagę i poświęcony czas. Mam nadzieję, że ta prezentacja będzie dla Państwa inspirująca. Zachęcam do zadawania pytań. Jestem do Państwa dyspozycji. Bardzo dziękuję za uwagę.